Na początku nie było planu, był temat. Rodrykalna zmiana? No okej, ale jaka?
Pierwsze spotkanie. Jeden mówi o śmieciach, drugi o ubraniach, trzeci chce aplikację.
Ale nie mieliśmy wywalone. Po prostu szukaliśmy pomysłu, który nie będzie ściemą.
W końcu doszliśmy do jednego wniosku.
Róbmy coś eko, ale tak, żeby było widać efekt.
Byliśmy w 4 szkołach.
Zorganizowaliśmy tam 6 warsztatów.
Zrobiliśmy mnóstwo DIY.
Pokazaliśmy, jak dużo znaczy edukacja w zakresie ekologii.
Oraz zorganizowaliśmy akcję sprzątania lasu.
A także pokazaliśmy Wam, jak przerabiać własne ubrania, na przykład linorytem.
Oraz dużo, dużo więcej.
Thus the Powerpuff Girls were born!
Dzień dobry, dzień dobry. Znajdujemy się w słonecznym Szczecinie. Mam do pani bardzo ważne pytanie. Czy warto wspierać fast fashion?
Iu, kto to w ogóle wspiera? To jest okropne.
Dlaczego? Dlaczego?
Bo jest bardzo nieetyczne po prostu dla ludzi, środowiska.
Czy zagraża środowisku?
Wykorzystują... A co pani myśli? Co to za głupie pytanie? Retoryczne?
No chyba tak.
No to dobrze, to już wy wiecie.
Dzień dobry, dzień dobry. Mam do pani bardzo ważne pytanie. Czy warto dbać o zagrożone gatunki?
No a jak? Moje dzieci chyba muszą zobaczyć
Lwa?
hipopotamy.
Hipopotama, lwa, tygrysa? A co wpływa to na środowisko?
I pandy!
Ma pani rację, ale dlaczego mamy wspierać zagrożone gatunki?
No żeby żyły. Kiedyś też możemy być zagrożonym gatunkiem.
A, żeby dbały o ekologię. Dzień dobry, dzień dobry. Mam do pani bardzo ważne pytanie.
Słucham panią.
Co zmienił projekt Rodrykalna Zmiana w pani życiu?
Droga pani, tak naprawdę wszystko. Wiem teraz, jak dbać o zwierzęta. Moje spojrzenie na świat jest zupełnie inne. Wiem, co tak naprawdę znaczy ekologia i wiem, czego unikać. Cudne, cudowne.
Widzicie? Nawet ludzie potrafią wiedzieć, co to jest ekologia i jak ją wspierać. Dlatego obserwujcie projekt Rodrykalna Zmiana, by dowiedzieć się jeszcze więcej. Udało nam się zebrać ponad 7 tysięcy beneficjentów i współpracować z 9 partnerami. Nasza akcja nie tylko pokazała, czym jest ekologia, ale jak prosto możemy zmienić świat na lepsze.
Zmiany nie robi się w tydzień, ale zawsze można zacząć.
No, może ktoś coś po nas dołoży, na przykład nie wyrzuci baterii do śmieci. I o to chodziło!